Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie baleron z karkówki. Przygotujemy go w Lidlomixie. Mam tutaj przygotowany piękny kawałek karkóweczki. Jest tu kilo dziesięć, więc będziemy go gotować na parze siedemdziesiąt minut. Jest bardzo ładny, fajny, tłuściutki, taki jak powinien być. Baleronik. To będzie szybki domowy baleron, który jeszcze dzisiaj będzie można pokroić na kanapki. Także zobaczycie, wszystko Wam pokażę, szybciutko, raz, dwa. Jest godzina osiemnasta i myślę, że o dwudziestej drugiej już go pokroimy. Także zobaczymy, a jak nie, to jutro rano. Na początek wysmaruję go czosnkiem i papryką. Pięknie wygląda i pięknie pachnie. Do naszego Lidlomixa wlewamy litr wody i przyprawy: majeranek, liść laurowy, ziele angielskie, czosnek pokrojony, pieprz, curry, paprykę słodką i oczywiście sól. Naszą karkóweczkę umieszczamy w głębokim wkładzie do gotowania na parze. Przykrywamy i uruchamiamy program gotowania na parze na minut, o, maksymalnie sześćdziesiąt, więc uruchamiamy gotowanie na parze na sześćdziesiąt minut. Hmm, pachnie bardzo ładnie, przepięknie. Jeszcze osiemnaście minut, ale tak jak mówiłam, musi być minut siedemdziesiąt, więc dodamy dziesięć minut, czyli prawie trzydzieści minut jeszcze. Hmm, a już nie mogę się doczekać, kiedy zajrzymy do środka. Hmm, aromaty się unoszą. Hmm, chłopaki już chcą jeść. Minęło w sumie siedemdziesiąt minut, bo jeszcze dodałam dziesięć minut. I teraz czekałam specjalnie na Was, aby zajrzeć. Więc uwaga, uwaga, ja sobie tak ustawię. O, tak może na zbliżeniu, żeby mi nie zaparowało. Otwieramy. Jejku. Mm-hmm. To wygląda przepięknie. Patrzcie. Ale, ale pachnie fantastycznie. I co teraz? Już Wam pokazuję. I przekładamy naszą karkóweczkę do naczynia żaroodpornego i wkładamy do piekarnika. Temperatura około dwieście trzydzieści stopni, dosłownie na parę minut, aby ta skórka się nam ładnie zrumieniła. Hmm, hmm, hmm. A w Lidlomixie widać tłuszczyk, przyprawy, wszystko zmieniło kolor, ale pachnie ten wywar mega.
I tak wygląda karkóweczka po ośmiu minutach w piekarniku. Jeszcze syczy. Widać, że fajnie puściła tłuszcz. O to mi właśnie chodziło, żeby troszkę się zrumieniła i odtłuściła, że tak powiem. Pokroimy ją rano. Na noc sobie poleży w lodówce i rano zobaczymy, jak będzie wyglądała w środku. Pachnie przepięknie. Najważniejsze jest to, że do piekarnika ją włożyłam w naczyniu żaroodpornym bez żadnego tłuszczu. Chodziło mi właśnie o to, aby ona ten swój tłuszczyk, który jeszcze ma, puściła. I tak się stało, jak widzimy. Mniam, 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 już bym ją pokroiła. Ale poczekamy do rana. Całą noc mięsko leżało w folii w lodówce. Teraz rozwiniemy i zobaczymy, jak wygląda. I tak karkóweczka wygląda po nocce w lodówce. Mhm. Kroimy. Czyż to mięsko nie wygląda przepięknie? Pachnie bardzo dobrze i myślę, że będzie fajnie prezentować się na wielkanocnym stole. Mhm. Pachnie przepięknie, naprawdę. Wspaniałe. Smacznego!